Biały, pokazywałem ci to.
I znajdziesz mi wykres symetryczny do tego względem początku współrzędnych. Tak, to! Co to ma znaczyć? Nie wiesz? Nie umiesz? Nie uczyłeś się? Siadaj! Jedynka! Siadaj! Piszę uwagę. Co to było? O dwunastej trzydzieści pięć do dyrektora. Siadaj!
Dobra, koniec. Czekajcie, telefon. Siema, Białek. Co tam? Co? Aha, no spoko, dobra, no. No, dobra, to na razie. Ej, dzwonił Białek.
No i?
Ej, mówi, że jest u lekarza i go nie będzie w szkole.
No dobra, to skąd, skąd się wziął ten debil?
Ej, ja nie wiem.
Ej, słuchajcie, to niemożliwe.
Coś jest nie tak. Co?
Ten wybuch to nie był zwykły wybuch, to była zamiast eksplozji implozja. Implozja to jest zwykłe zapadnięcie się w sobie. To spowodowało e, ruch cząsteczek, które spowodowały zatem e, załamanie się kontinuum czasoprzestrzennego. I tą osobę, którą tu widzimy, e, to nie jest Białek, to jest jego poprzednik, prehistoryczny.
Ej, to trzeba go złapać i wysłać tam, skąd przybył.
Bonjour!
Adam.
O, où sont douze? Nie. Dziennika nie mam, ponieważ ma go długa grupa, więc cóż. Ej, napiłbym się wody. A nic. O, może ktoś wie z was, jak jest po francusku woda.
O!
O, brawo. Bardzo ładny akcent. To może pomógłbyś mi przy takim ćwiczeniu dla grupy. Powtarzaj za mną. Répétez, s'il vous plaît. O.
O!
U.
U!
O.
O!
No po prostu akcent masz świetny. Można by rzec, że urodziłeś się w Paryżu. To może jeszcze B.
B!
No. Gdybym miał dziennik, wstawiłbym ci pięć, ale cóż. O właśnie. Białek, skocz po dziennik.
Ej, ten głupek gdzieś uciekł, trzeba go znaleźć. I jak najszybciej zaprowadzić do kanciapy.
W końcu jednak go znaleźli i próbowali odesłać. Miki kupił petardy, ale nie te same i wywołali efekt podobny do poprzedniego. Była jednak drobna różnica. Mianowicie w innym miejscu pojawił się drugi jaskiniowiec. Tego jednak postanowili przygarnąć i wychować, chociaż początki znajomości nie były różowe. Jednak po trzech latach w Koperniku w ogóle nie przypominał jaskiniowca. Taką metamorfozę przechodzą u nas uczniowie.
To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni. Możemy iść. To już jest koniec. Możemy iść. Jesteśmy wolni, bo nie ma już nic. To już jest koniec. Nie ma już nic. Jesteśmy wolni.